Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was na losowanie wycieczki. Zobaczymy, gdzie pojedziemy. Najpierw propozycje, jakie mieliśmy. Do Anglii, Wesołe Miasteczko, Szklarska Poręba, do zoo, Karpacz, Mazury, Rewal, Trójmiasto, Dania, Francja, Hawaje i USA, czyli Stany Zjednoczone. Biorę naszą maszynę losującą, już ją znacie z zeszłego roku i wszystkie karteczki teraz pozaginam i powkładam do naszej maszyny losującej. Zobaczymy, co nam wypadnie. Troszkę potrwa, ale zobaczymy, zobaczymy. Nie rozkładają się, tam się jedna rozłożyła, zaraz poprawię. Wszystkie składam tak samo, żeby nie było, że coś, jakieś oszukaństwa. Wszystkie propozycje, które padły i na naszej grupie messengerowej, i na moim prywatnym messengerze, bo też dostawałam, wrzucam do maszyny losującej. Oj, teraz poprawię te, co tam się niedobrze, to się rozkładają. To się rozkłada. Dobra. Mamy. Uwaga. Maszyna losująca zaczyna mieszać. Chyba już policzymy do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, uwaga. Trochę się tutaj muszę rozdzielić i uwaga, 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 losujemy, losujemy. Może nie, może. Przemieszaj, przemieszaj. Dobra, mam. No, uwaga, mam. Jedna, jedna. Odkładamy maszynę losującą. Uwaga, rozkładamy. O, kochani, daleka podróż nam się szykuje. Jedziemy, właściwie to lecimy, chociaż możemy płynąć statkiem, jak chcecie, do USA, do Stanów Zjednoczonych. Co my tam możemy Zobaczyć? Nie wiem. Wodospad Niagara. Tam jest też Disneyland, moi drodzy. I jest Las Vegas. Kasyna to chyba dla waszych tatusiów bardziej by były odpowiednie. Chociaż mamy chyba też lubią grać. Więc, moi drodzy, pakujemy się, zabieramy walizki, coś ciepłego, bo może będzie zimno, jak wlądujemy. Okulary przeciwsłoneczne, bo może być drogo. Maseczki obowiązkowo. Możecie zabrać swoją ulubioną maskotkę i może rodzice pojadą z wami, albo babcia, tata, piesek, kotek, brat, siostra. Kto chce z nami lecieć, to zabieracie. Czekam na wasze zdjęcia, które będą potem umieszczone w filmiku. Spotykamy się na lotnisku. Termin mamy do soboty, do niedzieli może. Do niedzieli możemy sobie robić przygotowania. Do zobaczenia. Pa.